Rozmowa dnia.
Profesor Rafał Pawliczak z Uniwersytetu Medycznego jest moim i Państwa gościem. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry Państwu.
Czyli lekarz, czyli będziemy rozmawiać o epidemii, będziemy rozmawiać o wzroście zakażeń, o tym, co jest na ustach praktycznie wszystkich. To na początek zapytam, przecież wszyscy spodziewali się, że będzie wzrost zakażeń. Wszyscy zapowiadali kolejną falę, drugą falę epidemii. Ona nadeszła i wydajemy się być bardzo zdziwieni. No to jest się czym dziwić, jest się czym przejmować? Czy to całkiem naturalne, czy można powiedzieć, że eksperci po prostu mieli rację? Przyszła jesień, przyszedł wzrost zachorowań.
Cóż, proszę Państwa, no my stosunkowo rzadko wierzymy naukowcom. Przypomnijmy, że wszyscy prognozowali, że to, co się działo w kwietniu i maju czy początku czerwca, to jest dopiero początek, tak? Proszę pamiętać, że roczne przewidywania dla Polski to jest mniej więcej około miliona zachorowań w ciągu roku, czyli w okresie od marca do marca. Niestety, proszę Państwa,
Teraz mamy nieco ponad 100 tysięcy, w związku z powyższym jeszcze trochę brakuje. I to wszystko, że tak powiem, zostanie uzupełnione w cudzysłowie przez te ostatnie kilka miesięcy roku?
musimy spodziewać się postępu geometrycznego, prawda? Przy aktualnych wskaźnikach może się okazać, że jeżeli nie będzie jakiejś istotnej interwencji, to rzeczywiście możemy osiągnąć ten milion do marca czy kwietnia. <clears throat>
O tych interwencjach, istotnych interwencjach za chwilę porozmawiamy, ale zastanawiam się, które wskaźniki są najważniejsze. I specjaliści w mediach, ale także i politycy, no także zwykli komentatorzy na co dzień. Zastanawiamy się, które liczby są najistotniejsze. Robią wrażenie praktycznie wszystkie. Ponad 3000 przypadków zachorowań wczoraj. Także sporo zgonów, niestety, ponad 70 zgonów dobowo. No ale na przykład Ministerstwo Zdrowia publikuje liczbę zgonów na milion mieszkańców. Tutaj jesteśmy na bardzo niskiej pozycji, gdzieś nam z 70 na przykład do Belgii, gdzie jest 867 przypadków na milion mieszkańców. Które z tych statystyk są najistotniejsze? A być może właśnie osoby, które leżą na łóżkach covidowych tak zwanych, czy są podłączone do respiratora. Być może tutaj powinniśmy patrzeć. Gdzie oceniając stan epidemii skąd powinniśmy wyciągać wnioski?
Wnioski powinniśmy wyciągać z dwóch parametrów. Ze wskaźnika replikacji, czyli z tak zwanego wskaźnika R0, który odpowiada na pytanie, ile osób zaraża jedna osoba. Jeśli ten wskaźnik jest poniżej jedynki, to epidemia jest opanowana lub wygasa. On dla Polski za ostatnie
No, z ostatniego odczytu jest prawie 1,5 ten wskaźnik R.
1,7, tak ja sprawdzałem wczoraj, za 10 dni.
O, już 1,7.
Dla porównania w Hiszpanii mamy, proszę Państwa, 1,07.
Dla Wielkiej Brytanii dzisiaj sprawdzałem 2,21. Prawda? Więc to jest ta odpowiedź. 100 chorych zaraża 170. Prawda? Więc to jest istotny parametr. Drugim parametrem jest liczba pacjentów znajdujących się na oddziałach intensywnej opieki medycznej. To jest ten drugi parametr. No i trzecim parametrem jest, jaki procent chorych zakażonych umiera. Tutaj jesteśmy gdzieś w granicach <clears throat> mniej więcej 3%. To jest wskaźnik podobny jak w Niemczech.
No dobrze, to spoglądam w takim razie na tą liczbę łóżek, na tą liczbę najciężej chorych pacjentów, na liczbę tych podłączonych do respiratorów i tutaj wesoło nie jest. Prawie 300 łóżek zajętych w ciągu doby. Przypomnijmy, 4000 teraz w Polsce leży pacjentów właśnie z objawami, cięższymi objawami COVID-19 i w ciągu doby przybyło 20 osób podłączonych do respiratora. W ciągu poprzedniej doby 40 osób. No te liczby w takim razie martwią. Jeżeli w drugiej kolejności je pan wymienił jako te, które oddają nam skalę epidemii, no to rzeczywiście chyba powinniśmy podrapać się w głowę i zastanowić się, co zrobić, co będzie dalej.
Co będzie dalej? No proszę Państwa, jeżeli nie zaczniemy myśleć, my jako ludzie, pacjenci, jeśli Państwo nie ograniczą swojej aktywności, <clears throat> jeśli nie będziemy zakrywali nosa i ust wszędzie, nie tylko w bliskich kontaktach, ale również na ulicy. Nikt Państwu nie zabrania zakrywać maseczką nosa i ust na ulicy. Jeśli nie zachowamy się rozsądnie, przecież nie muszą Państwo codziennie wychodzić do sklepu, mogą Państwo to robić raz czy dwa razy w tygodniu, to epidemia będzie postępować. Mamy dwa bardzo dobre przykłady na to, że te zachowania społeczne, dystans społeczny, maska zakrywająca nos i usta i dezynfekcja są skuteczne. Proszę popatrzeć na Chiny. W Chinach mamy w tej chwili od początku epidemii, czyli powiedzmy od grudnia, mamy mniej zakażeń niż w Polsce. Globalnie mniej. Zgonów w Chinach jest trochę więcej, prawie 5000, ale to wynika wprost z liczby zakażeń. Mają Państwo świetnie.
No, rozmawiamy też o kraju, który ma 1,5 miliarda mieszkańców, prawda? W związku z powyższym, no to skala jest nieporównywalna.
Tak jest. Tak jest. No ale Chińczycy są państwem stricte policyjnym. Wszystkie zachowania ludzkie są ściśle śledzone elektronicznie. Chińczycy od momentu wybuchu epidemii we wszystkich miejscach noszą maseczki zakrywające nos i usta. Nie dyskutują o przyłbicach, nie dyskutują o wirusie, tylko przestrzegają nakazanych przepisów. No i skutki są. Mają Państwo Wietnam, bardzo podobna sytuacja.
No panie profesorze, ale rozumiem, że pan nie apeluje do tego, żeby podobne metody wprowadzić w Polsce, tylko chyba lepiej by było, żeby to wynikało z decyzji samych mieszkańców, żeby trzymali dystans społeczny, żeby zakładali maski, żeby zakrywali usta i nos, no i nie podejmowali przede wszystkim ryzykownych zachowań, nie wiem, jak na przykład uczestnictwo w nielegalnych dyskotekach, o których zresztą wiemy, że się odbywają, a które przecież są zakazane.
Tak jest. Ja powiem w ten sposób. Z punktu widzenia naukowca i lekarza nie ma znaczenia, kto spowoduje, że pacjenci będą zachowywali dystans społeczny i będą nosili maski i dezynfekowali ręce. Mnie jest absolutnie wszystko jedno, jaka metoda zostanie zastosowana. Oczywiście wolałbym, żeby każdy z Państwa podejmował własne decyzje we własnym zakresie i żeby one były zgodne z wiedzą naukową. Mają Państwo świetny przykład Hiszpanii, gdzie mieliśmy olbrzymią liczbę zakażeń ze wskaźnikiem 1,6, 0,016 w lipcu. W tej chwili ten wskaźnik na skutek wprowadzenia dość restrykcyjnych zasad postępowania jest w granicach 1,1,1. Prawda? 2 miesiące i widać efekty.
Czyli można powiedzieć, że panu spodobała się ta zapowiedź sprzed 2 dni bodajże Ministerstwa Zdrowia, a także komendanta głównego policji o tym, że teraz będzie wprowadzona zasada zero tolerancji, to znaczy, że nie będzie pouczania, że będzie jasne egzekwowanie obowiązku noszenia masek tam, gdzie są, tam, gdzie istnieje, obowiązuje ten obowiązek, a już wkrótce prawdopodobnie on zacznie obowiązywać w 1/3 powiatów. Wszystko na to wskazuje, dzisiaj się o tym dowiemy. Czyli pan z zadowoleniem takie zapowiedzi przyjął.
Ja powiem tak, z mojej perspektywy normy prawne niewiele zmieniają. Jak wróciłem z nart 11 marca, to moje zachowania się absolutnie nie zmieniły bez względu na obowiązujące przepisy. Tak, wszędzie, gdzie mogę się spotkać z kimś innym, noszę maskę zakrywającą nos i usta.
Panie profesorze, tutaj musimy postawić kropkę przynajmniej w tej części i słuchaczom radia podziękować i zaprosić na stronę radiolodz.pl, także na stronę telewizji Łódź. Tam rozmawiamy dalej między innymi o systemie szpitali, między innymi o tym, jak walczyć z epidemią. Serdecznie zapraszamy, a słuchaczom radia dziękujemy.
Dziękuję, zapraszam.
I wracamy do rozmowy. Przypomnę, moim i Państwa gościem jest profesor Rafał Pawliczak z Uniwersytetu Medycznego. No dobrze, wspomniałem o systemie walki, tym medycznym, to znaczy tej sieci szpitali z epidemią koronawirusa. Ministerstwo Zdrowia zapowiada przywrócenie szpitali jednoimiennych w każdym województwie, czyli tych szpitali będzie 16. Jeszcze całkiem niedawno rozmawialiśmy o tym, że te szpitale będą likwidowane. No właśnie, panie profesorze, to jest dobre posunięcie, były likwidowane. Czy to jest dobre posunięcie, przywrócenie w każdym województwie takiej wyspecjalizowanej jednostki dla najcięższych przypadków, no ale także zwiększenie liczby łóżek dla pacjentów, którzy mają objawy?
Ja bym inaczej do tego podszedł. Wydaje się, że najważniejszą rzeczą jest izolowanie pacjentów. Czy pacjenci będą izolowani we własnych domach, czy w izolatoriach, czy w szpitalach jednoimiennych. Z mojej perspektywy nie ma to większego znaczenia. Ważne jest to, żeby byli izolowani. Jeśli chodzi o opiekę nad pacjentami, którzy są najciężej chorzy, to proszę pamiętać, że wszystkie ruchy dotyczące zasobów zdrowotnych muszą obejmować nie tylko szpitale, czyli budynki, ale tutaj najważniejsza jest kadra. Liczba wykwalifikowanych anestezjologów w Polsce jest ograniczona, a co dużo ważniejsze, liczba wykwalifikowanych pielęgniarek anestezjologicznych też jest ograniczona. W związku z tym, jak powiedział pan minister Niedzielski wczoraj, zbliżamy się do granic systemu. W związku z tym, żeby ten system wytrzymał, najważniejszą rzeczą są ludzkie zachowania. Ja oczywiście wszystkie ruchy, które poprawiają jakość opieki nad chorymi na COVID-19, witam z radością, natomiast tak naprawdę, jak zwykle, proszę Państwa, w medycynie najważniejsza jest profilaktyka, czyli unikanie zakażenia.
A no właśnie, to porozmawiajmy w ogóle o medycynie, w ogóle o profilaktyce, dlatego że pojawiają się również apele, na przykład od onkologów o tym, czy też specjalistów od innych chorób, o tym, że skupiliśmy się bardzo na koronawirusie, bardzo na chorobie COVID-19, a trochę zapomnieliśmy o profilaktyce innych chorób. Nie obawia się pan, że za chwilę będziemy mieli sytuację, gdzie radykalnie zwiększy się liczba zgonów właśnie spowodowanych na przykład rakiem, właśnie spowodowanych chorobami, które nie zostały wykryte, dlatego że służba zdrowia przestawiona jest na tory, które mają zwalczać jedną tylko i wyłącznie chorobę.
Prawdopodobnie ma Pan rację, panie redaktorze, rzeczywiście przede wszystkim onkolodzy biją na alarm, ale te procedury onkologiczne, jakaś część z nich trwa. Jeśli chodzi o zachowania prozdrowotne, no to wydaje się, że pandemia na nie nie wpłynęła. Jeśli chodzi o diagnostykę, to na pewno ta diagnostyka, szczególnie diagnostyka obrazowa, została znacząco ograniczona, choćby ze względu na telewizyty. Zgadza się.
No właśnie, niektórych chorób w ogóle nie da się rozpoznać za pomocą teleporady. Czy to rzeczywiście jest całkowicie potrzebne? Czy to jest wymaganie absolutnie konieczne, żeby pacjenci nie przychodzili do przychodni, żeby te teleporady odbywały się właśnie przez wideo połączenie, czy w ogóle czasami nawet przez telefon? Czy w taki sposób w ogóle możemy mówić o leczeniu? A wspominam o tym dlatego, że przecież epidemia za chwilę się nie skończy. Na horyzoncie nie widać końca epidemii, a my odkładamy pewne decyzje, odkładamy decyzje o planowych zabiegach, które nie wymagają natychmiastowej realizacji, odkładamy decyzje właśnie o powrocie do normalnego leczenia, o wizycie w gabinetach Czy to jest naprawdę konieczne?
Jeśli chodzi o teleporadę, no to jej skuteczność oczywiście zależy od specjalizacji. Ja jestem przede wszystkim lekarzem alergologiem, w związku z tym akurat w mojej specjalizacji mogę odpowiedzialnie powiedzieć, że doświadczony lekarz alergolog w wielu sytuacjach, powiedzmy w 90 kilku procentach pacjentów, jest w stanie sobie dość skutecznie radzić przy pomocy teleporady i ta porada jest skuteczna.
No ale mówi pan o specjalistach, to jest jedna rzecz, a tutaj chodzi o przede wszystkim lekarzy rodzinnych, którzy na początku mają rozpoznać tak naprawdę, co pacjentowi jest i albo mu pomóc, albo skierować właśnie do specjalisty.
W przypadku lekarzy rodzinnych chyba też nie jest tak źle. Jest jeden wyjątek, to są dzieci poniżej drugiego roku życia, gdzie ja stoję na stanowisku, zresztą podobnie jak Narodowy Fundusz Zdrowia, że teleporada u dziecka do drugiego roku życia nie ma sensu. Takie dziecko powinno być przyjmowane przez lekarza pediatrę czy lekarza rodzinnego na tak zwanej wizycie stacjonarnej, czyli twarzą w twarz.
Panie profesorze, to jeszcze...
Natomiast znaczna część daje się diagnozować przy pomocy teleporady.
Proszę, proszę.
Oczywiście z wieloma wyjątkami. No Państwo sobie nie wyobrażają wizyty u ortopedy na przykład w postaci teleporady, ja też nie.
No, mogłoby to wyglądać komicznie. Panie profesorze, to jeszcze na koniec naszej rozmowy zapytam. No właśnie, powiedziałem, że na horyzoncie nie widać końca epidemii, nie widać tego upragnionego oddechu, można powiedzieć, a być może uda się panu przewidzieć, kiedy epidemia może się skończyć, kiedy będziemy mieli w dystrybucji już szczepionkę, czyli no powiedzmy, że przy dobrych wiatrach w połowie przyszłego roku?
Ja myślę, że ma Pan rację. Prawdopodobnie szczepionka taka, która będzie dostępna przynajmniej dla części społeczeństwa, czyli powiedzmy przede wszystkim dla seniorów i osób z chorobami towarzyszącymi, to jest gdzieś połowa przyszłego roku. Koniec epidemii, dajmy kolejne pół roku.
Miejmy nadzieję, że będzie to tak szybko, że nie potrwa to przynajmniej dłużej. Dziękuję bardzo. Moim i Państwa gościem był profesor Rafał Pawliczak, Uniwersytet Medyczny. Bardzo dziękuję, panie profesorze.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia, do usłyszenia.
Rozmowa dnia.